Cześć, z tej strony Cimanee i witam was w kolejnym odcinku z miasta, a dokładniej to chyba 12 odcinku. W dzisiejszym odcinku mam plan zająć się miastem od strony budowniczej i zbudować kamienicę, przynajmniej jedną. Co do tej kamienicy, to tutaj będzie najlepsze miejsce, mam już nawet przygotowany projekt i tutaj będzie, wiecie, taki mały kosz na śmieci to jest zrobiony, a tutaj będzie właśnie taka kamienica walnięta i to będzie naprawdę super wyglądać. Natomiast zanim przejdziemy do budowania, to chciałbym usunąć tę podłogę stąd i zamienić ją na dirta, bo dirta w sumie potem będzie można zamienić na taką mieszankę, która jest tutaj, a taka podłoga strasznie dziwnie wygląda. Teraz wystarczy w sumie, że tylko zbiorę materiały, które są potrzebne i wiem, niestety znowu sprusowe drewno, czyli świerkowe, ale spokojnie, następną kamienicę mam już zrobiony projekt i obiecuję, że nie będzie to kamienica zrobiona ze świerku. Dobra, świerk mamy, drewno mamy, potrzebuję jeszcze szkła. Chyba wszystko już mam, drewno jest, szkło jest, więc możemy chyba przejść do budowy kamienicy.
Okej, skończyłem już budować, teraz muszę w sumie tylko piętra dorobić i dobudować te boki, które tam są. I też jak możecie zauważyć, zginąłem. Tak, zginąłem w międzyczasie, niestety nie mogę odzyskać tych itemów, bo wpadłem do Voida. W trakcie live'a niestety wpadłem do Voida, perełka się zepsuła i... No i rzucając perełkę do góry poleciałem na dół. No i też w międzyczasie pan Zendi zrobił mi pranka i wymienił mi szyby, pobawił się w szklarza i no mamy różowe miasto. Ale na szczęście zostawił skrzynkę, gdzie było pełno właśnie szkła, więc za chwilę je powymieniam i też przy okazji będę musiał dozbierać więcej kelpa i w końcu zacząć go już przepalać, żeby zdobyć expa, bo będę musiał sobie wyfarmić teraz od nowa expa, żeby zrobić sobie znowu, że tak to nazwę, koks itemy. Bo mam teraz takie jakieś luty z endu, ale to są takie słabe kilofiki, słabe itemki, więc je się najprawdopodobniej odenchantuję i założę jakieś fajne takie nowe. No dobra, więc zebrałem już całe szkło i myślę, że to mu nie ujdzie na sucho i mafia grandcraftska się na nim odegra i coś mu tam wykombinujemy, ale myślę, że będzie to fajnie wyglądać. Ale to oczywiście nie w tym odcinku, więc jeżeli nie chcesz tego przegapić, to zostaw koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję, aby cię nic nie ominęło. Okej, teraz mam jedną ważną rzecz. Otóż muszę przepalić tego kelpa i spróbować może też trochę tego pozbierać, co jest tu, bo już naprawdę go dużo narosło. Tylko że problem z tym jest taki, że jak nie mam teraz respiration na hełmie, to nie mogę tym nurkować, bo dosłownie kiedy dopłynę do dna, to od razu mi się już bąbelki kończą. Więc muszę sobie jakiś respiration załatwić na hełm. A że tu jest trochę kelpów, to myślę, że dadzą idealnie expa, plus jeszcze porozmnażam pewnie jakieś zwierzaki tego typu. Wydaje mi się, że raczej wszyscy wiedzą, jak działają takie farmy kelpa, więc nie będę się rozwodził jakoś nad tym, jak je zbudować. Robiłem tutaj kilka piecyków tak na chwilę, żeby były, bo w sumie ten kelp się dość szybko powinien przepalić, a wydaje mi się, że raczej na większy czas tak jakby użytkowania to nie ma sensu, bo raczej kelp nie jest zbyt dobrą opcją do ekspienia, szczególnie że byliśmy już w endzie, a tam można po prostu zbudować farmę endermanów.
Wszystko przerzucone i teraz wystarczy tylko trochę poawczyć, aż wszystko tu się przepali, bo mamy tutaj naprawdę pełne skrzynki plus jeszcze tej hopery. No i myślę, że może starczy raczej z tego na całego seta, albo przynajmniej na kawałek.